Czterej muzykanci z Bremy. W pewnej wiosce żył młynarz, który miał bardzo mądrego osła. Biedny kłapouch od świtu do nocy ciężko pracował, a gdy się zestarzał, niewdzięczny gospodarz postanowił się go pozbyć. Idź precz, darmozjadzie! Zawołał. Nie ma z ciebie żadnego pożytku! Nieszczęsny osioł zwiesił smętnie głowę. Wtem przypomniał sobie, że nadal ma donośny głos. I a! Zostanę muzykantem! Zaryczał radośnie i pokłusował w stronę miasta Bremy. Nie uszedł daleko, gdy nagle ujrzał w przydrożnym rowie psa. Uf, uf. Stary już jestem i nie nadaję się do polowań, więc nikt mnie nie chce. Wył biedak niemiłosiernie. I a, nie martw się, przyjacielu, pocieszył go osioł. Podobnie jak ja masz przecież całkiem niezły głos. Stworzymy świetny duet. Pies zgodził się i razem powędrowali do Bremy. Na skraju pastwiska natknęli się na kota. Był rudy i wychudzony. I a, co ci się stało? Zapytał osioł. Miau. Stary już jestem. Węch mi się stępił i ciężko, ciężko mi w życiu. A do tego nie widzę, jak myszy harcują mi pod nosem. Gospodyni zdenerwowała się i wyrzuciła mnie z domu. Biadolił kot. Chodź z nami. W Bremie chętnie posłuchają kociej muzyki. Kot bez wahania przystał na ich propozycję i w trójkę ruszyli razem. Gdy mijali chłopską zagrodę, usłyszeli przeraźliwe pianie koguta. Uf, uf, ale masz donośny głos! Zaszczekał z podziwem pies. Gospodyni chce ze mnie ugotować rosół na niedzielę! Piał smutno kot.
A, lepiej zostań muzykantem, doradził mu osioł. I kogut przystąpił do nich. Nim się spostrzegli, zapadła noc. Do miasteczka było jeszcze daleko, więc postanowili ułożyć się na spoczynek pod pobliskim dębem. Kot i kogut wspięli się na drzewo, a osioł i pies pozostali na dole. Kukuryku! Zapiał nagle kogut. W oddali widzę jakieś światło! Może to lepsze miejsce na nocleg! Zwierzęta ruszyły w drogę. Wkrótce z pomiędzy drzew wyłoniła się niewielka drewniana chatka. W środku, przy stole syto zastawionym, siedzieli trzej zbójcy, grając w karty. Zwierzęta spojrzały na siebie. Były bardzo głodne i marzyły o przytulnym legowisku. Po krótkiej naradzie pies wdrapał się na grzbiet osła, kota, psa, a kogut kota. Na dany znak rozpoczęli straszliwy koncert. Osioł ryczał, pies szczekał, kot miauczał, a kogut piał. Ile sił w samych płucach. Słysząc to, zbójcy uciekli z krzykiem. Sądzili, że ich dom nawiedził upiór. Odtąd w chatce żyją szczęśliwie czterej muzykanci. Osioł, pies, kot i kogut. Nikt nie zakłóca im spokoju. Niekiedy tylko zapraszają sąsiadów na swoje koncerty.